Kochani, przed Wami nowy model Rose. Już Wam pokazywałam takiego klasycznego softa. Dzisiaj soft plunge z wyciągniętą jakby miseczką i z takim dodatkowym jakby tutaj rozszerzeniem na ramionczkach, z taką miękką podszeweczką, żeby dużo bardziej komfortowo się nosił. Jest to bardzo wygodne. Część firm to też bardzo często stosuje właśnie w biustonoszach, słuchajcie, na większe biusty z większymi miseczkami i wiem, że klientki sobie bardzo, bardzo to chwalą. Sam model już, w sensie samą konstrukcję już troszeczkę znacie, bo pokazywałam ją Wam też wcześniej w dwóch innych modelach. Widzę, że Wam się bardzo podoba i bardzo ją polubiłyście. Także to jest trzeci fason, model Rose. Na większe biusty, dziewczyny, na duże biusty, od 65, słuchajcie, do setki mamy tutaj obwody, od miski D do miski L, także naprawdę, słuchajcie, bardzo duża rozpiętość. Jest w czym wybierać, jeżeli chodzi o rozmiarówkę. No i mówię, dwie podstawowe, słuchajcie, zalety, czyli ramionczka, które są mega komfortowe, no i oczywiście jakby sama konstrukcja tego plunge'a, która dużo bardziej obejmuje nam biuścik, dużo fajniej też z tym biustem ciężkim pracuje i bardzo ładnie go zamyka. Dajcie mi znać w komentarzach, czy taki model Wam się, słuchajcie, podoba, czy te ramionczka Wam się podobają i czy chciałybyście, żeby ten model trafił do nas na półki. Także mam nadzieję, że sam hafcik Was tak uwiódł, jak i mnie.